Hejka wszystkim! Witam Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać walentynkowe saszetki niespodzianki. I będziemy otwierać saszetki, o które prosiliście, oraz takie różowe i czerwone. Jak takie będą. I na początku, zanim zapomnę, chciałabym jeszcze pozdrowić te oto osoby, które bardzo długo chciały być pozdrowione. Pozdrawiam Was serdecznie i lecimy do wybieranka. Kolekcja kosmetyki. Tak, tak. Wszystko do góry nogami. W ogóle tu jest jakaś walentynkowa podkładka. Jeszcze zobaczycie. Tak, weźmiemy serduszko. Akurat walentynkowo. Wszystko się zgadza. Dalej. Roblox. Weźmiemy Happy Face. Moana 2. Zostały dwie saszetki. Dwie. Weźmiemy Maui. Chyba to jest Maui. Ten jego tatuaż interaktywny. Stitchuś i nie ma tu. I nie ma tu jakiejś, nie wiem, różowej. A nie jest. To jest różowa, więc to weźmiemy. Dalej Olafek. Tak, to jest wiosenna. Weźmiemy tą. I like warm hugs. Czyli ja lubię, po prostu lubię ciepłe przytulaski, akurat na walentynki. Tak, te dwie saszetki otworzymy dzisiaj. Kolekcja Cute Food. Nie wiem jak wam, ale mi się ona świetnie, bardzo spodobała. Weźmiemy misia. No bo wiecie, misiu, walentynki. Dalej nieudana kolekcja. I tak, weźmiemy to, bo to jest różowe, więc niczego takiego nie ma. I płatki pod oczy. No to wybór oczywisty, różowy. Już się nie da tym bawić jakby. To tyle, widzicie? Tyle ich zostało. No chyba, że jakieś zgubiłam. To dlatego tak mało. Ale wydaje mi się, że nie. Jezus!
Patrzcie na podkładkę. Przepiękna, po prostu przyklejone serduszko, ok? I oto wszystkie nasze saszetki na dzisiejszy filmik. Tak. I lecimy do otwieranka. Piu. Nasz katalożek. Cudowny. I pierwsza różowa saszetka. Tak, zakładam, że będzie tutaj. Nie ma opcji, że wypadnie tutaj jako ostatnie albo tutaj jako ostatnie. To jest niemożliwe po prostu. Już się boję. 11. Ha, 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 zgadłam. Jej. A ja się bałam, że serio jak na złość wypadnie mi na przezroczystej albo tu, albo tu. Ale dobrze, że tak nie jest. Dalej Stitch. Jezu, mi się tak serduszko zepsuje, jak ja będę tak jeździć. Stitchuś, kochaniutki. I saszetka z napisem nie chcę iść do szkoły. To Stitch sobie myśli. Patrzcie, mamy Happy Stitcha pod numerkiem 6. Tak, dobra, tu. <gasps> Mieści się. Hurra. Czyli jednak moje wyliczenia na temat naklejek nie poszły na marne. Wow. Ej, tu została ostatnia naklejka. Tu ostatnia i tyle? Tak, jeszcze dwie naklejki. Teraz Olafek. Tak. Zgadujemy po kształcie. Mamy roztapiającego się Olafa. Dobra, dobra. Tak, dziesiątka na 100%. Ej, to my stronę skończymy. Tak, 10. Wow, krzywo, hura. Patrzcie, cała strona skończona. Mega ładnie.
O, ten by mógł dzisiaj wypaść, ten by był idealny na walentynki. Moana 2. Tak, to jest saszetka. I uwaga, co dzisiaj będziemy mieć? Jak to otworzyć? Dobra, udało mi się. Aha, no świetnie. Okej, mamy Hej Heja, tego kurczaka. I niosą go na tych płatkach róż, bo coś tam nie pamiętam. Pod numerkiem 6. Gdzie jest 6? Obok naszej pandy. Nie, że coś. Nie, ale ten prosiaczek jest taki słodki. Nieudana kolekcja. Nie, o. Saszetka. Nie wierzę. Muszę kleju teraz szukać.
2000 years later.
A, znalazłam. Mamy Pushina. Patrzcie, to jest niby ten sam kolor, ale to jest jakby przed dolaniem do niego spirytusu, a to już po. I się tak bardzo rozwodnił. Pod numerkiem 9. Dobra, żeby znowu kartek nie skleić. Okej. Niby jest git. Okej, co mamy dalej? Roblox. Mam nadzieję, że w końcu będzie tutaj. Please. Mamy skin dziewczęcy, bardzo straszny, pod numerkiem 2. Serio. Straszny. Dobra, pierwszą stronę już mamy skończoną, drugą mamy skończoną, trzecią nawet nie zaczętą. Teraz kosmetyki.
Wow. Ale fajnie. Mamy coś. I już nie mogę zgadywać po konturze, bo już znamy numerek. 10. O, to jest w tym dziale Merry Christmasowym. Czekajcie, to jest ten lakier do paznokci, jakiś różowy. Czemu nie czerwony? Okej, to tak. Tutaj nie mamy nic, przez to pewnie, że nie dokleiłam strony. Tutaj mamy dwa, tutaj mamy dwa. Dalej, cute food. Nie mam pojęcia, jak to otwierać. Nie chcę się tego urywać, bo to jest ekstra cute. Oj. A, misiu. No. <laughs> No, jeszcze się przykleiło do tego. Dobra, jakoś się udało, nie licząc tego. I mamy, nie wiem, królika chyba. Jakąś babeczkę pod numerkiem 11. A wcześniej mieliśmy numerek 10. O! Nie, to chyba miś, a nie królik. Nie wiem. Okej. Teraz nasze walentynkowe saszetki. Ej, noga mi się odpadła. O kurde. No faktycznie. Aj, biedny. Przykleję mu spokojnie. Tak. Chyba logiczne, że zaczynamy od tego. Dobra. Co my tu mamy? Jakieś, nie wiem, otwartą tabletkę z wysypującymi się serduszkami pod numerkiem 2. Ej, ja zapomniałam, co będzie tu. Poważnie. Ja za nic sobie nie przypomnę. Teraz druga saszetka. Happy Valentine's. Aha. Ja myślałam, że to jest coś innego. Ale dobra, mamy babeczkę z wisienką, serduszkiem. Nie wiem, czy jest dobra, nie próbowałam. <gasps> Zmieści się! Boże, wy nawet sobie nie wyobrażacie, jak mnie to cieszy, kiedy naklejam ostatnią naklejkę na stronie i się okazuje, że wszystko jest dobrze, że się na spokojnie zmieści. To jest takie szczęście po prostu. Tadam, cała kolekcja skończona. Mi się bardzo podobała. Nie wiem jak wam.
Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie, jak zawsze, zostawić łapki w górę oraz subika. Kocham Was wszystkich i widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki!